Sytuacja kredytowa jest różna w różnych segmentach. Widzimy bardzo mocne spowolnienie, jeśli chodzi o kredyt hipoteczny. Także kredyt konsumpcyjny trochę spadł, ale ta aktywność jest no, procentowo trochę lepsza niż w hipotece, bo tam już prawie spadek o ponad, około dwie trzecie. Jeśli chodzi o kredyt dla firm, szczególnie tych małych i średnich, to w dalszym ciągu utrzymuje się wzrost. Wynika on częściowo z decyzji inwestycyjnych w dalszym ciągu utrzymywanych. Są w dalszym ciągu okazje, to widzimy po, po polskich firmach, które świetnie sobie radzą, ale przede wszystkim takim głównym motywem to jednak zabezpieczenie, jeśli chodzi o płynność związane z podwyżkami cen energii, cen ko- kosztów produkcji, także wynagrodzeń i firmy właśnie z tego powodu potrzebują finansowanie. Staramy się współpracować z nimi i oczywiście polskie firmy są w dobrej kondycji, w związku z tym mogą liczyć na wsparcie ze strony banków. Jeśli chodzi o w ogóle o kredyty, to jest oczekiwanie tego, że wzrośnie koszt ryzyka, czyli można powiedzieć, ta proporcja kredytów, które nie będą spłacane, prawdopodobnie mogą wzrosnąć w przyszłym roku. To jest, to jest już, można powiedzieć, naturalnym zjawiskiem w sytuacji, w której oczekiwane jest spowolnienie, a także wysoka, wysok-, utrzymanie wysokiego oprocentowania wynikające po prostu ze, ze, ze stopy banku centralnego. I to jest naturalne zjawisko. Pytanie o skali i o to, jak długo utrzymają się wysokie ceny energii, jak długo utrzyma się wysoka stopa Narodowego Banku Polskiego. I to pewnie w proporcji będzie oznaczało, że część firm będzie miała się gorzej i część kredytów rzeczywiście stanie się niespłacalna. Ale wszystko pytanie o skalę. I jak, jeśli recesja potrwa tylko przez zimę i można powiedzieć w drugiej połowie roku przyszłego będziemy widzieli spadki cen energii, szczególnie gazu, no to pewnie polskie firmy, które są dosyć dobre, dobrze wyposażone w płynność, przetrwają i nie będzie tutaj jakichś nawet małych turbulencji, a jeśli będziemy widzieli problem przez dwa lata, no to ta skala może być poważniejsza. Jesteśmy przygotowani na najgorsze scenariusze, mamy dosyć zbudowane rezerwy, które wynikały z polityki w trakcie pandemii w dwa tysiące dwudziestym. One są nie, niewydane jeszcze te rezerwy covidowe i to rzeczywiście, można powiedzieć, ten bufor, który pozwala na to, aby no, przejść ten dwudziesty trzeci rok bezpie-, bezpiecznie. Powinniśmy, i to robimy, w większym stopniu wykorzystywać gwarancje, gwarancje B G K U, instytucji europejskich, E F N I, także możliwość korzystania ze środków europejskich w taki sposób, aby ten koszt finansowania, dopłaty chociażby do odsetek były w jak największej skali, tak żeby pozwolić przedsiębiorstwom mieć kredyt tańszy przy takich stopach i też pewniejszy, objęty gwarancją, i to jest, to są te mechanizmy, które myślę w coraz większym stopniu są dzisiaj wykorzystywane przez banki, aby korzystać z, ze środków wsparcia publicznego w ramach tego, aby w dalszym ciągu finansować przedsiębiorstwa i je, je, je wspierać.